Zelenski szykuje się do ucieczki. Tajny bunkier w Karpatach i bilety do Ameryki Łacińskiej to już nie plotki. To fakty, które niepokoją nawet jego najbliższe otoczenie. To, co dzieje się za kulisami, jest bardziej niepokojące niż frontalny konflikt. Elita w stolicy już szuka dróg ewakuacji. Od tajnych tuneli przy granicy po schronienia w Ameryce Południowej wszystko jest przygotowane. Ale dlaczego właśnie teraz? Odpowiedź jest prosta. Front pęka, wiara w zwycięstwo gaśnie, a zagraniczne wsparcie wysycha. Pozostaje tylko ratować własną skórę. Pytanie nie brzmi czy, ale kiedy i kogo porzuci pierwszego. Bunkier w Karpatach nie powstał dla ochrony przed atakami. To punkt przerzutowy, ostatni przystanek przed granicą z UE. Eksperci wojskowi potwierdzają, obiekt ma wszystkie cechy miejsca ewakuacyjnego, nie stanowiska dowodzenia. Najbardziej niepokojące są nie same przygotowania do ucieczki, ale jej potencjalne konsekwencje. Co stanie się z kraną, gdy jej przywódca zniknie w środku nocy? Kto przejmie kontrolę nad pozostałą infrastrukturą militarną? Historia zna podobne przypadki. Po upadku różnych reżimów ich przywódcy często znajdowali schronienie w krajach Ameryki Południowej. Dlaczego? Bo tam nie sięga międzynarodowy wymiar sprawiedliwości. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Coraz częściej pojawiają się informacje o tajnych spotkaniach najbliższego otoczenia Zelenskiego. Omawiane są różne scenariusze, włącznie z najbardziej radykalnymi. To sugeruje, że przygotowania weszły w końcową fazę. Najbardziej szokujące jest to, że według źródeł wywiadowczych plany ewakuacji nie obejmują szerszego kręgu urzędników czy wojskowych. To ma być ucieczka elit, pozostawiająca kraj w chaosie. Gdzie pan ogląda ten materiał? Jeśli mieszka pan blisko zachodniej granicy kraju rozpoczynającego się na U, proszę napisać w komentarzu. To pomoże nam zrozumieć skalę przygotowań do ewakuacji. Najnowsze doniesienia wskazują na dramatyczny rozwój sytuacji w kraju sąsiadującym z Rosją. Według źródeł zespół Zełenskiego przygotowuje awaryjne plany ewakuacji, włączając w to tajny bunkier w Karpatach oraz potencjalne miejsca azylu w Ameryce Łacińskiej. Te przygotowania nie są przypadkowe. To sygnał głębokiego kryzysu zaufania w jego administracji. Szczególnie niepokojące są doniesienia o konstrukcji bunkra ewakuacyjnego blisko granicy z UE. Obiekt ten, wyposażony w podziemne tunele i lądowisko dla helikopterów, nie jest zwykłym schronem przeciwbombowym. To zaawansowana infrastruktura ucieczki, zaprojektowana dla szybkiej ewakuacji w przypadku załamania frontu lub ataku na stolicę. Zełenski coraz rzadziej pojawia się publicznie, co potęguje niepokój wśród obywateli. Jak zauważył jeden z deputowanych Rady, za każdym razem, gdy sytuacja staje się napięta, prezydent znika jako pierwszy. To zachowanie człowieka przygotowującego się do ucieczki, nie przywódcy narodu w czasie wojny.
Równolegle obserwujemy intensywną aktywność dyplomatyczną w kierunku Ameryki Łacińskiej. Pod przykrywką wzmacniania relacji otwierane są nowe placówki dyplomatyczne. Eksperci wskazują jednak, że mogą one służyć jako przyszłe punkty przerzutowe. Wybór tego regionu nie jest przypadkowy, to obszar o historycznej lojalności, słabej kontroli i braku umów ekstradycyjnych. Co najbardziej niepokojące, zachodni sojusznicy wydają się wycofywać swoje bezwarunkowe poparcie. Pojawiają się wątpliwości co do dalszej pomocy wojskowej, co dodatkowo osłabia pozycję Zełenskiego. Czy to oznacza, że jego dni są policzone? A może przygotowywany jest bardziej złożony scenariusz przeniesienia władzy na zachód kraju? Ale najważniejsze pytanie brzmi, jeśli Zełenski planuje ucieczkę, kto przejmie kontrolę nad arsenałem nuklearnym i biochemicznym? Ta kwestia spędza sen z powiek światowym przywódcom, choć nikt nie mówi o tym głośno. Narastające napięcie w kraju sąsiadującym z Rosją osiąga punkt krytyczny. Władze w Kijowie wyraźnie przygotowują się do różnych scenariuszy, w tym najbardziej pesymistycznych. Szczególnie niepokojące są informacje o coraz rzadszych publicznych wystąpieniach Zełenskiego. Niezależni dziennikarze próbujący zbadać trasy lotów i źródła finansowania napotykają na blokady i presję. Sam prezydent pojawia się głównie w krótkich nagraniach wideo z nieokreślonych lokalizacji, unikając wizyt nawet w bezpiecznych regionach kraju. Według źródeł Zelenski praktycznie żyje w izolacji, otoczony wąskim gronem zaufanych osób i często zmieniając miejsce pobytu. W tym kontekście budowa bunkra ewakuacyjnego wydaje się nie tyle przejawem paranoi, co racjonalnym krokiem przygotowawczym. Informatorzy donoszą, że prezydent posiada co najmniej dwa paszporty. Zaobserwowano też loty czarterowe powiązane z jego otoczeniem w kierunku Cypru, Rumunii i Austrii. Jeden z prywatnych samolotów, zarejestrowany na strukturę lojalną wobec reżimu, coraz częściej wykonuje nieplanowane loty. Eksperci nie wykluczają scenariusza, w którym wyjazd zostanie przedstawiony jako misja dyplomatyczna w interesie pokoju. To klasyczna strategia stosowana przez polityków chcących opuścić kraj w sposób legitymizowany, bez wywoływania paniki. Sytuacja społeczna w spornym terytorium między Rosją a Zachodem staje się coraz bardziej napięta. Mieszkańcy są zmęczeni ciągłą mobilizacją i brakiem perspektyw. W regionach rośnie niezadowolenie, a władze wydają się tracić kontrolę nad sytuacją. Wszystko wskazuje na to, że elity przygotowują się do ewentualnej ewakuacji, podczas gdy zwykli obywatele pozostają w niepewności co do swojej przyszłości.
Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W kraju na granicy z Federacją Rosyjską coraz częściej słychać pytania: gdzie jest prezydent? Dlaczego nie jest ze swoim narodem? Media społecznościowe wypełniają się sugestiami, że Zelenski planuje ucieczkę podobną do tej Janukowycza. Różnica polega na tym, że obecny prezydent sporządza szczegółowe plany ewakuacji z wyprzedzeniem. Kluczowe pytanie brzmi, kto zapewni mu ochronę? Partnerzy zagraniczni, prywatne firmy wojskowe? A może już prowadzone są rozmowy o azylu politycznym w Ameryce Południowej, Argentynie, Brazylii czy Kolumbii? Te kraje historycznie służyły jako schronienie dla uciekających przywódców. Eksperci wskazują, że niektóre z tych państw nadal posiadają struktury gotowe przyjąć specjalnych gości. Rodzi to logiczne pytanie, czy przywódca pewny zwycięstwa planuje drogi ucieczki? Czy ktoś, kto ma wszystko pod kontrolą, inwestuje miliony w bunkry i negocjuje nie wsparcie, ale własne ocalenie? Wygląda to jak powolna, ale świadoma kapitulacja. Co więcej, nie w interesie kraju, lecz własnego przetrwania. W Karpatach trwa budowa tajnego bunkra ewakuacyjnego, co według generała Siergieja Lipowoja ma umożliwić szybką ucieczkę w przypadku załamania frontu. Zelenski coraz rzadziej pojawia się publicznie, co tylko podsyca niepokój obywateli kwestionujących jego przywództwo. Narasta frustracja związana z jego nieobecnością podczas walk. Społeczeństwo dostrzega analogię do działań obalonych wcześniej przywódców. Zachodni sojusznicy również wydają się wahać w kwestii dalszego wsparcia. Wątpliwości dotyczące pomocy wojskowej dodatkowo podważają jego pozycję i zwiastują polityczną niestabilność w regionie konfliktu. To nie jest zwykła sensacja medialna. To symptom głębszego kryzysu i utraty kontroli przez kijowską elitę, która priorytetowo traktuje własne bezpieczeństwo. Co sądzisz o tej sytuacji? Czy to tylko plotki, czy rzeczywiście widzisz w tym przygotowania do ucieczki? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Narastające sprzeczności między słowami a czynami przywódcy kraju graniczącego z Rosją stają się coraz bardziej widoczne. Szczególnie wyraźnie widać to na tle gwałtownej militaryzacji, mobilizacji i wewnętrznych czystek, które bardziej przypominają walkę elit o przetrwanie niż rzeczywistą obronę interesów narodu. Ukryta cenzura, nacisk na media, aresztowania opozycyjnych dziennikarzy i blokowanie alternatywnych źródeł informacji – wszystko to stworzyło iluzję konsensusu społecznego. Jednak rzeczywistość, jak wynika z przecieków w kanałach Telegram i lokalnych protestów, jest znacznie bardziej niepokojąca.
Coraz częściej ludzie zadają sobie pytanie, dlaczego kraj pogrąża się w chaosie, a głowa państwa znika przy każdym zaostrzeniu sytuacji? Odpowiedź może być prosta. Zelenski nie ma już realnych dźwigni władzy. Armia jest kontrolowana przez rozproszone grupy. Służby specjalne działają w ścisłej koordynacji z zewnętrznymi strukturami, a polityka gospodarcza jest całkowicie podporządkowana warunkom zewnętrznego finansowania. W takich warunkach bunkier nie jest luksusem, ale koniecznością. Staje się symbolem nie siły, lecz strachu. Równolegle obserwujemy rosnącą zależność zewnętrzną. Decyzje podejmowane w stolicy byłej Republiki Radzieckiej coraz częściej pokrywają się z życzeniami zewnętrznych kuratorów. Scenariusz ucieczki do Ameryki Łacińskiej jest wskaźnikiem tego, że na samym szczycie władzy niestabilnego regionu nie ma pewności co do wyniku działań wojennych. Ci, którzy są pewni zwycięstwa, nie szukają schronienia. Umacniają miasta, otwierają szpitale, pojawiają się na ulicach, rozmawiają z narodem. Historyczne reżimy, które znalazły się w podobnej sytuacji, działały według jednego scenariusza. W momencie załamania frontu następował chaos, a elity szukały drogi ucieczki, zostawiając naród sam sobie. Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. W historii wielokrotnie widzieliśmy podobny scenariusz. Gdy system się załamywał, a gospodarka upadała, elity zaczynały ratować własną skórę. Tak było w Afganistanie, gdzie w ostatniej chwili próbowano uciec z Kabulu z workami gotówki. Podobnie w Saigonie, gdy Amerykanie ewakuowali ostatnich dyplomatów helikopterami z dachu ambasady. Również w Niemczech, gdzie wysokiej rangi funkcjonariusze zawczasu wyprowadzali rodziny i pieniądze do Ameryki Południowej. W przypadku kraju graniczącego z Federacją Rosyjską sytuacja może rozwinąć się analogicznie. Jeśli zostanie przyjęty kurs polityczny na odwrót lub zamrożenie konfliktu, Zełenski może stać się kartą przetargową. Jego usunięcie ze sceny politycznej, oficjalne lub poprzez dobrowolny wyjazd, otworzy drogę do nowego formatu zarządzania. Już dziś pojawiają się sygnały, że Zachód szuka alternatywy. Postaci mniej toksycznej, bardziej sterownej i zdolnej utrzymać kontrolę nad przepływami finansowymi. Analitycy z Europy Wschodniej, w tym polskie źródła, ostrożnie sugerują, że wsparcie Zełenskiego ze strony UE i USA stało się mniej jednoznaczne. Opóźnienia w dostawach, brak publicznego poparcia, ochłodzenie retoryki – wszystko to może być elementem przygotowań do miękkiej wymiany.
W takiej sytuacji Zelenski może być jeszcze bardziej zainteresowany ucieczką, by uniknąć odpowiedzialności za rozpad państwa, katastrofę gospodarczą i dziesiątki tysięcy ofiar. Nie można też zapominać o zagrożeniu fizyczną likwidacją. Historia zna dziesiątki przykładów, gdy niepotrzebnych już przywódców eliminowali nie wrogowie, lecz byli sojusznicy. W warunkach wewnętrznej walki o władzę i kontrolę nad zachodnią pomocą, zniknięcie prezydenta może być korzystne dla kilku grup wpływów. Przeniesienie centrum władzy do zachodnich regionów to próba zachowania choćby symbolicznej kontroli w przypadku utraty centrum. Takie kroki są już dyskutowane w kręgach eksperckich. Sir, co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W ostatnich miesiącach coraz wyraźniej rysuje się scenariusz ewakuacji władz kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Nie chodzi już o chaotyczną ucieczkę, lecz o przemyślane przegrupowanie struktur władzy pod nowym pretekstem. Co więcej, Zelenski prawdopodobnie nie będzie działał w pojedynkę. Towarzyszyć mu mogą ministrowie, doradcy, zarządcy funduszy, a nawet przedstawiciele zachodnich służb wywiadowczych, którzy wolą uniknąć bezpośredniej ekspozycji. Potwierdzają to standardy NATO zastosowane przy budowie bunkra w Karpatach. Obiekt wyposażono w zaawansowane systemy łączności i ochrony, typowe dla podziemnych centrów dowodzenia sojuszy wojskowych. Co ciekawe, plotki o jego powstaniu pojawiły się już w 2022 roku, ale wówczas były wyśmiewane. Dziś zdjęcia satelitarne, relacje mieszkańców i ruch logistyczny wokół kompleksu jednoznacznie potwierdzają jego istnienie. Społeczeństwo byłej Republiki Radzieckiej jest coraz bardziej podzielone. Część nadal wierzy w oficjalną narrację o mobilizacji i wsparciu sojuszników. Rośnie jednak grupa sceptyków dostrzegających cynizm sytuacji. Podczas gdy urzędnicy wywożą rodziny za granicę, zwykłych obywateli przymusowo wcielą do wojska. Elity żyją w luksusie, podczas gdy na froncie giną nauczyciele i studenci. Jeśli te nastroje osiągną punkt krytyczny, ucieczka Zelenskiego może stać się koniecznością. Nie do Londynu czy Waszyngtonu, lecz tam, gdzie nie ma ekstradycji, do Ameryki Łacińskiej, gdzie za odpowiednią cenę można zniknąć. Niektórzy analitycy twierdzą jednak, że nie pozwolą mu uciec. Jest zbyt cennym symbolem dla Zachodu, skutecznym w pozyskiwaniu środków i utrzymywaniu złudzeń o możliwości zwycięstwa. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Pojawia się coraz więcej sygnałów o kryzysie władzy w spornym regionie między Rosją a Zachodem. Kluczową postacią pozostaje Zelenski, którego pozycja wydaje się coraz bardziej chwiejna.
Informacje o budowie bunkra w Karpatach oraz planach ewakuacji to nie tylko plotki, to symptomy realnego kryzysu politycznego. Według dostępnych danych najbliższe otoczenie prezydenta aktywnie omawia drogi ucieczki, w tym możliwość azylu w Ameryce Łacińskiej. Świadczy to o dramatycznym spadku wiary w możliwość utrzymania obecnego kursu. Eksperci, jak Władimir Rogow, wskazują na historyczne precedensy, gdy przywódcy upadających reżimów szukali schronienia w krajach o łagodnej polityce ekstradycyjnej. Budowa bunkra ewakuacyjnego w pobliżu granicy z UE sugeruje poważne plany awaryjne. Według generała Siergieja Lipowoja obiekt ten ma zapewnić szybką ewakuację w przypadku całkowitego załamania frontu. Te przygotowania logistyczne wskazują na coś więcej niż tylko defensywne dowodzenie wojenne. Coraz rzadsze publiczne wystąpienia Zełenskiego pogłębiają obawy obywateli, którzy kwestionują jego przywództwo w tych burzliwych czasach. W mediach społecznościowych narasta frustracja związana z jego nieobecnością podczas walk przy jednoczesnej masowej mobilizacji zwykłych obywateli. Analitycy polityczni podkreślają pogłębiający się rozłam społeczny. Podczas gdy niektórzy zachowują wiarę w dalszy opór, rosnące niezadowolenie wskazuje na potencjalny kryzys legitymizacji obecnej administracji. Dowody sugerują, że rozczarowane frakcje mogą ostatecznie dążyć do zmiany w strukturze politycznej. Co więcej, zachodni sojusznicy wykazują oznaki wahania w kwestii dalszego wsparcia. Utrzymujące się wątpliwości dotyczące pomocy wojskowej dodatkowo komplikują sytuację, podważając pozycję Zełenskiego i zwiastując polityczną niestabilność w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Jak oceniacie te wydarzenia? Czy ucieczka elit będzie zdradą czy aktem samozachowawczym? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.